GośćPo8.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. A naszym gościem jest poseł Antoni Macierewicz, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, były minister obrony narodowej. Witam pana.
Dzień dobry pani, witam państwa, dzień dobry.
Po raz kolejny został pan wiceprezesem Prawa i Sprawiedliwości, a do waszego grona, do grona wiceprezesów dołączył szef rządu Mateusz Morawiecki. Co to oznacza?
No, to oznacza po prostu, że będzie on odgrywał tak ważną rolę, równie ważną rolę w rządzie, jak i w formacji naszego przedstawicielstwa partyjnego. To bardzo ważna sprawa, bardzo się z tego cieszymy, dlatego, bo współodpowiedzialność za partię, która jest partią rządzącą, niesłychanie ułatwia działanie rządowe. Dobrze się stało.
Prezes Jarosław Kaczyński powiedział, że po raz ostatni staje przy sterach Prawa i Sprawiedliwości. Mówi się, że Mateusz Morawiecki ma go zastąpić.
Wie pani, mówi się, to jest formuła, która jest tak powiem, okrągła, że raczej ma charakter pewnego rodzaju domniemania
Jakichś spekulacji, tak?
i spekulacji. Kadencja pana prezesa trwa 4 lata. To jest czas niesłychanie istotny, kluczowy, można by powiedzieć, dla Polski, czas wprowadzania Polskiego Ładu, jednego z największych wydarzeń, jakie w ostatnich latach Polskę spotkały i największych wyzwań dla Prawa i Sprawiedliwości, dla całej Polski, dla naszej przyszłości. Zobaczymy, jak przebiegnie ten proces, zobaczymy, jakie będą tego konsekwencje i zobaczymy, jakie będą też skutki dla Prawa i Sprawiedliwości, ale najważniejsze są skutki dla Polski, pozytywne skutki.
W sobota, niedziela Kongres Prawa Sprawiedliwości i Rada Krajowa Platformy Obywatelskiej. Czy w trakcie kongresu rozmawialiście o powrocie Tuska? Były jakieś komentarze, jakieś obawy?
Nie, nie, znaczy kongres był poświęcony przyszłości Polski i przyszłości Prawa i Sprawiedliwości, a przede wszystkim podjęciu takich decyzji, które umożliwią nam skuteczne zrealizowanie Polskiego Ładu, bo to jest sprawa najważniejsza. Nie zajmowaliśmy się panem Donaldem Tuskiem.
Ale zaskoczył was ten powrót? On był zapowiadany od miesięcy, ale spodziewaliście się, że powróci?
Pani redaktor, no sama pani odpowiedziała na to pytanie. Nawet nie od miesięcy, więcej niż od miesięcy. A ta długotrwałość procesu, te wątpliwości i konflikty wewnętrzne w Platformie Obywatelskiej były i są tak intensywne i tak długie, że tak powiem, ta kwestia była zupełnie jasna, że będzie się ciągnęła jeszcze przynajmniej przez miesiące, jeżeli nie przez lata, ale to już jest problem Platformy Obywatelskiej.
Czyli w Prawie i Sprawiedliwości nie ma obaw związanych z powrotem Donalda Tuska.
Nie, nie ma żadnych obaw związanych z panem Tuskiem.
Donald Tusk nie szczędzi ostrych słów, bardzo ostrych słów. Ta retoryka jest rzeczywiście ostra. Mówi, że trzeba wyjść na pole i walczyć ze złem.
To prawda, to prawda. My na tym polu walczącym ze złem, które Donald Tusk realizował w Polsce, jesteśmy już od dawna. To jest przecież niszczenie Polski, to jest uzależnianie Polski od Niemiec, to jest polityka prorosyjska, to jest dramat smoleński, a to jest odpowiedzialność za bardzo dramatyczną demoralizację aparatu państwowego, którą on do Polski wprowadził albo którą umocnił w Polsce. Ten wysiłek spada na nas od bardzo dawna i realizujemy go, mam nadzieję, skutecznie.
Donald Tusk z kolei twierdzi, że Prawu i Sprawiedliwości bliższe ich sercu jest, bliższe waszemu sercu jest putinowska Rosja niż Unia Europejska.
Pani redaktor, pan Donald Tusk wśród wielu innych rzeczy dramatycznych, za które jest odpowiedzialny, jest odpowiedzialny za oddanie postępowania i działania dla wyjaśnienia sprawy dramatu smoleńskiego, największego dramatu, jaki spotkał Polskę niepodległą, w ręce pana Putina. Podjął tę decyzję on osobiście, mamy w tej materii pełną dokumentację, jest za to w pełni odpowiedzialny, nawet się do tej odpowiedzialności wielokrotnie przyznawał. Mam nadzieję, że znajdzie to wyraz w orzeczeniu sądu.
Panie ministrze, a pana zdaniem Tusk przemodeluje scenę polityczną? Na scenie zostanie dwóch gigantów?
Nie, nie sądzę, żeby pan Tusk przemodelował scenę polityczną. Być może ta scena polityczna przemodeluje wreszcie pana Tuska, ale to jest zupełnie odrębna kwestia. Nie chciałbym w tej kwestii, w materii spekulować. Za to nie sądzę, żeby on przemodelował, jak pani mówi, scenę polityczną. Może mieć pewien wpływ w samej Platformie Obywatelskiej, ale już widać po działaniu pana Trzaskowskiego, że będzie miał z tym olbrzymie kłopoty.
Ale pana zdaniem nie będzie tak jak przed laty, bo niektórzy mówią właśnie, że dzieje się to, co lat temu 7. Czy nie będzie tak, że będzie starcie właśnie Prawo i Sprawiedliwość, Platforma Obywatelska i że te mniejsze koalicyjne partie w ogóle nie będą miały znaczenia?
Pani redaktor, no to oczywiście są bardzo ważne spekulacje i bardzo ważne analizy, ale to, co naprawdę jest ważne, to jest to, czy panu Donaldowi Tuskowi uda się uniemożliwić realizację Polskiego Ładu. Ja jestem pewien, że mu się to nie uda, chociaż jego wysiłek w tej materii, podobnie jak ten, który realizował przez te wiele lat rządów Platformy Obywatelskiej, jest bardzo duży. Ale powtarzam raz jeszcze, Polski Ład to jest tak wielka szansa dla Polaków, tak wielka szansa wydźwignięcia się z zacofania, do którego między innymi przyczynił się pan Donald Tusk, wyrównania poziomu życia Polaków w stosunku do państw Europy Zachodniej w ciągu najbliższej dekady. To wielki cel, naprawdę, naprawdę wielkie zadanie i miejmy nadzieję, że uniemożliwimy Tuskowi sprawienie, żeby do tego nie doszło. On chce bardzo to uniemożliwić. Nie uda mu się.
Prezes Kaczyński powiedział, że musimy ludzi przekonać, że naprawdę nikt w Polsce, może poza złodziejami i aferzystami, na Polskim Ładzie nie straci.
No, to jest oczywiste, że trzeba przekonać Polaków do tego, że tak jest, dlatego że wielu ludzi przyzwyczaiło się po rządach Platformy Obywatelskiej, że rządzący nie dotrzymują słowa. Na szczęście w ciągu ostatnich 6 lat rządzi Prawo i Sprawiedliwość, a my udowodniliśmy, że słowa dotrzymujemy i dlatego olbrzymia większość społeczeństwa wierzy nam, ale wysiłek społeczny, nie tylko wysiłek rządzących, ale całego społeczeństwa, żeby wyrwać się z tego zacofania, wyrwać się dzięki dobrym rządom, ale także dzięki bardzo skutecznej działalności wszystkich Polaków. To jest olbrzymie zadanie, trzeba do niego zmobilizować cały rząd, trzeba do niego zorganizować całą Zjednoczoną Prawicę, ale także olbrzymie rzesze społeczeństwa.
A teraz chciałabym porozmawiać o uchwale w sprawie nepotyzmu. Prezes Kaczyński powiedział, że trzeba skończyć z nepotyzmem. Czy tłuste koty mają się czego obawiać?
O, na pewno, na pewno. To jest decyzja, która będzie miała olbrzymi wpływ na całą strukturę aparatu rządowego. Nie ma co do tego wątpliwości, bo przecież to jest problem, z którym właśnie się borykamy od czasów rządów Platformy Obywatelskiej. Niektóre z tych zjawisk także wcisnęły się do Zjednoczonej Prawicy. Musimy je wyeliminować, to zostało jasno zapowiedziane i będzie realizowane z absolutną konsekwencją.
A jeżeli chodzi o to ale, o tą furtkę, bo tu opozycja podnosi, że właśnie jest po to ta furtka, żeby przykryć, żeby tak naprawdę ten nepotyzm wcale się nie skończył.
Pani redaktor, nie ma żadnej furtki, nie wiem, o czym pani mówi w tej sprawie. Nie ma żadnej furtki.
Że nie obejmuje osób, które zostały zatrudniane.
Nepotyzm zostanie Wyeliminowanej absolutnie.
O tym akapicie ostatnim. Mhm. To teraz porozmawiajmy o odejściu posłów z PiS-u. Małgorzata Janowska z pana okręgu. Była jakaś zapowiedź tego, że ma zamiar odejść z Prawa i Sprawiedliwości?
Tak, moim zdaniem ta zapowiedź od dłuższego czasu była przez panią poseł realizowana. Oczywiście, jak dla wszystkich ludzi, którzy zrozumieją swoje błędy, także dla tych osób jest możliwość powrotu do Prawa i Sprawiedliwości, ale też zdajemy sobie sprawę, że wyzwania, jakie stoją przed Bełchatowem, sprawiają, że niektórzy ludzie no po prostu są bezradni wobec tych trudności i próbują uciekać. Rozumiem to, chociaż w żadnym wypadku takiego zachowania nie popieram.
Ona mówiła, że do odejścia szykują się kolejni posłowie. Coś pan na ten temat wie?
Nie, uważam, że to jest nieprawda, swoista propaganda mająca umocnić tych z jej kolegów i ją samą, którzy już zaczynają wątpić w słuszność swojej decyzji. Jeżeli wątpią, to niech naprawdę zanalizują sytuację i znajdą drogę z powrotem do Prawa i Sprawiedliwości.
Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. Rząd stara się o to, żeby wsparcie dotarło również do Bełchatowa. Na jakim to jest etapie?
To jest na etapie końcowych negocjacji. Ogólna suma, jak wiadomo, jest dla Polski jednoznacznie zdefiniowana. Rzecz w tym, żeby w ramach tej ogólnej sumy znalazło się też miejsce dla najważniejszego centrum polskiej energetyki, jakim jest Bełchatów. I tak będzie, nie ma co do tego wątpliwości. Negocjacje przebiegają korzystnie.
Rozumiem, że będziecie robić wszystko, żeby Bełchatowa to nie ominęło.
Nawet więcej niż wszystko. Nie pozwolimy na to, żeby dla tych ludzi, którzy tak się poświęcili przez tyle pokoleń, poświęcali swój wysiłek dla budowy silnej Polski, żeby ich dotknęła niesprawiedliwość. To jest niemożliwe. Rząd będzie absolutnie stał za sprawiedliwym rozwiązaniem problemów Bełchatowa. Ale też chcę bardzo jasno powiedzieć, że chodzi nie tylko o Fundusz Sprawiedliwości, chodzi także o utrzymanie Bełchatowa jako centrum polskiej energetyki. Jak wiadomo, dlatego została podjęta uchwała rządu, że to właśnie w Bełchatowie będzie budowana elektrownia atomowa. Chcę to bardzo jasno powtórzyć, dlatego że wiem, iż zwłaszcza media, które są zależne od Niemiec, upowszechniają plotki w tej materii i osłabiają determinację nas wszystkich w tej sprawie.
Musimy kończyć, panie pośle.
Elektrownia atomowa będzie budowana w Bełchatowie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Poseł Antoni Macierewicz, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, były minister obrony, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję najmocniej.
Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia. Dobrego dnia.
Radio Łódź na dzień dobry.